Życie to gra, którą zamierzam wygrać. Ale od początku. Zacznijmy od tego, że w życiu trzeba się powoli piąć ku górze. I nawet kiedy życie nami huśta, nie można ulec złudzeniom. Ja od najmłodszych lat poszukiwałam swojej własnej drogi. Nigdy nie siedziałam bezczynnie i nie czekałam na księcia z bajki. Przez chwilę myślałam, że będę jeździć na deskorolce. Potem próbowałam swoich sił jako artystka w druku przestrzennym. Przez chwilę chciałam nawet zajmować się ceramiką. Chciałam być też pisarką, kiedy przyszły kolejne zestawy książek. Jednak od zawsze w moim sercu jest muzyka. I odkąd pojawiło się w Rembertowie profesjonalne studio nagraniowe, do którego mamy dostęp, nie mam żadnych wątpliwości. Będę wspinać się po szczeblach sławy. Scena już na mnie czeka. A mój pseudonim? Obywatelka Rembertowa, bo to budżet obywatelski pomógł mi w realizacji moich wszystkich pasji.